Szczególności chłopaki Wam. Bardzo Was polecam i oby więcej takich odcinków, gdzie można bardzo dużo rzeczy się dowiedzieć.
Robert zgarnia nagrody w konkursie. Pokażemy Wam, jak zdobyć sianko na szkolenia, nie wyrażając swojego budżetu. Przewiniemy trochę egzaminie, który mieliśmy w sobotę. Zapraszamy do odcinka. Cześć, siemanko, witamy Was na kanale sieszkoli.pl. Słuchajcie, dzisiaj przychodzimy do Was z taką informacją, że można zgarnąć fajne pieniądze na szkolenia, niekoniecznie nadszarpując swój budżet. W pierwszej kolejności powiemy Wam o egzaminie, który odbył się w sobotę. Dziękujemy tutaj uczestnikom, dziękujemy egzaminatorom i przede wszystkim dziękujemy mistrzowi, który pięknie Was do tego nauczył. Odnośnie egzaminu, zdawaliśmy na koparki, na koparkę ładowarki, przecinarki do nawierzchni. Egzamin teoretyczny i praktyczny, wszystko na plus, także no co tu więcej można dodać. Największą nagrodą dla nas to jest Wasz uśmiech i to odetchnięcie, jak wychodzicie z tego egzaminu, że już ten stres się skończył, macie już uprawnienia. Nie pozostaje nam nic innego, jak powitać Was w gronie operatorów. Mamy nadzieję, że dostaniecie swoją wymarzoną pracę i będziecie robić to, co lubicie. No i coś się kończy, coś się zaczyna i skończył się egzamin w sobotę, a od poniedziałku startujemy ze szkoleniami kolejnymi. Zapraszamy Was na szkolenia operatorów maszyn budowlanych. Znajdziecie u nas tutaj pełen pakiet koparki, koparko-ładowarki, ładowarki, walce. Czego byście nie chcieli, to sprostamy temu zadaniu. No i oczywiście szkolenia dozorowe, na które też Was zapraszamy. Dzisiaj znajdujemy się na Żurawiu Samojezdnym. Ruszamy w połowie miesiąca ze szkoleniem. No i tutaj dobra informacja dla Was jest taka, że nie trzeba wykładać swojego siana na takie szkolenie. Można zainteresować się dofinansowaniem. Jeżeli chodzi o aspekt dofinansowania, ruszył projekt Pociąg do kariery. Nie jest to nowy projekt, aczkolwiek nie wszyscy o tym wiedzą, a szkoda, ponieważ jak rozdają kasiorę, to trzeba brać i korzystać. Także skupcie się chwilę i zobaczcie, jak łatwo to uzyskać. Wchodzimy na stronę Pociąg do kariery w wyszukiwarce Google. Pierwsza strona, klikamy, Już przeniesie nas na tą właściwą stronę. Schodzimy do połowy strony, klikamy bony kierunku kariera. Przeniesie nas już do właściwej zakładki. Nas interesuje ta niebieska zakładka kierunek kariera zawodowa. Wypełniamy krótką ankietę, czekamy na kontakt z doradcą. No i co, wystarczy się do nas zapisać. Słuchajcie, nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli byłoby tam coś trudnego, no to my Wam oczywiście w tym pomożemy. Pokrótce, jak te bony działają. Wystarczy, że jesteś pracownikiem województwa małopolskiego, mieszkańcem województwa małopolskiego, masz średnie wykształcenie, 25 lat, nie więcej niż 50, możesz ubiegać się o takie bony. Możesz zrealizować w zasadzie wszystko, co wiąże się z karierą zawodową. Bardzo nam będzie miło, jak wybierzecie nasz ośrodek i będziecie zdawać u nas, na przykład żurawie samojezdne. Także zapraszamy Was gorąco do udziału, tak jak wcześniej wspomniałem. Jeżeli będą jakieś trudności, tu macie nasz numer telefonu, dzwońcie śmiało, na pewno Wam pomożemy uzyskać to dofinansowanie. No i co? Ostatnim aspektem, zresztą bardzo fajnym, jest wynik konkursu. Robert, witaj w ekipie Sieszkoli. Dziękujemy za wzięcie udziału w konkursie. Mamy nadzieję, że nagrody się podobają. No i tutaj podrzucamy Wam filmik od Roberta, który pozwolił nam to udostępnić. Mamy nadzieję, że w kolejnych konkursach również weźmiesz udział. No i co? Zapraszamy do oglądania Was na szkolenia. Dziękujemy Wam za oglądanie. Dajcie nam suba, lajka i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.
Witam wszystkich serdecznie, a w szczególności chłopaków z sieszkoli.pl. Mam na imię Robert. Ja od dłuższego czasu jestem na etapie poszukiwania firm, które robią uprawnienia na maszyny budowlane. Też bardzo dużo czytam i szukam informacji dotyczących maszyn budowlanych i pytań, jakie są takie podstawowe na egzaminach, jak sterować takimi maszynami. Szukam tych wiadomości po całym internecie, po YouTubie i nie tylko. Na YouTubie trafiłem na kanał chłopaków sieszkoli.pl. Według mnie dowiedziałem się tam bardzo dużo informacji dotyczących i budowy maszyn, jak je obsługiwać, sterowania, niesterowania, egzaminów, jakie są podstawowe pytania na egzaminie. W jednym z odcinków na tym kanale u chłopaków było pytanie dotyczące, jaka firma i w którym roku zaczęła produkować mini koparki. Jest to firma Takeuchi i zaczęła produkować tą mini koparkę w 1971 roku. Sieszkoli.pl chłopaki prowadzą takie kursy na terenie Małopolski, dokładnie Kraków, Bochnia i nie tylko. Chłopaki prosili mnie o małą prezentację Jak będę otwierał tą paczuszkę od nich, tą wygraną. No niestety miałem wcześniej to nagrać, ale no nie miałem czasu. Teraz znajdując troszkę czasu, taką małą chwileczkę, postanowiłem, aby zaprezentować tą wygraną, którą dostałem od chłopaków. Więc no cóż, zabieramy się chyba do otwierania paczuszki i pokazywania prezentów, jakie dostałem. No to zaczynamy. W środku. Proszę bardzo. Takie gratulacje dla wygranego, który brał udział w konkursie. Proszę bardzo, zerknijcie. Bardzo fajne takie podziękowanie od ekipy sieszkoli.pl. Tutaj jest płyta, którą chłopaki mówili na tym kanale, że jest tylko, nie wiem, 7 czy 8 sztuk już do wygrania, że już nie ma tej płyty w obiegu. I to jest jeszcze tutaj, sekundę, nawet widzę, z autografem. No, zobaczymy, co to piękne, jakie piękne tutaj są utworki. No, naprawdę bardzo fajna płyta, jeszcze z autografem. Cóż następnego? Tak jak obiecali, są też tutaj ładne zapachy do koparek. No i niekoniecznie do koparek, może być też do samochodu. Proszę bardzo. Spójrzmy dalej. Proszę bardzo. Tak jak chłopaki obiecali, czapeczka, bardzo fajna, fajny kolor, z logo Sieszkoli. Bardzo fajna, z bardzo fajnego materiału i śliczny kolor. Uwielbiam taki kolor. Jest również też, tak jak chłopaki obiecali, że mają w takich konkursach do wygrania koszulkę z bardzo fajnym wzorem sieszkoli.pl. Zaraz ją przymierzymy i zobaczymy, jak leży na mnie. Poczekajcie sobie.
Pięknie się prezentuje koszulka, naprawdę i wygodna, świetny materiał. Zakładamy też czapeczkę. Super zestaw, czerwona koszulka, czerwona czapka, płyta. O, przepraszam, o tak, płyta. Podziękowania, gratulacje za poprawną odpowiedź i za wygraną. I tak jak też obiecali, tutaj są zapachy albo do sprzętu budowlanego, niekoniecznie, być może być i nawet i do samochodu. Naprawdę bardzo fajna wygrana. Dzięki chłopaki. No szkoda, że jesteście tak daleko, choć nie wykluczam, że być może się i skuszę. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Chyba że będzie możliwość i zrobicie tutaj gdzieś bliżej Częstochowy, Śląska firmę, naszą firmę. Przeniesiecie swoją też, jakby to powiedzieć, stację, gdzie będzie można tutaj u Was zrobić taki kurs. Bardzo bym był zadowolony. No ale cóż, jeszcze raz dziękuję bardzo wszystkim i oglądającym, a w szczególności chłopaki Wam. Bardzo Was polecam i oby więcej takich odcinków, gdzie można bardzo dużo rzeczy się dowiedzieć, bo naprawdę według mnie jesteście solidni, omawiacie w bardzo prosty i dobry i ciekawy sposób i maszyny budowlane, i sterowanie takimi maszynami, budową, jak i pytaniami, które są zadawane, takie podstawowe zadania, które są, takie podstawowe pytania, które są zadawane na egzaminie. Naprawdę, jeszcze raz polecam Was wszystkim i dziękuję ślicznie za wiadomości, gdzie mogłem się dowiedzieć u Was na kanale. Pozdrawiam serdecznie, na razie.